Witam serdecznie. No, wiele osób zadaje pytanie tak naprawdę, co dalej z sektorem produktów luksusowych? Ja jestem wielkim fanem tego sektora, dlatego, bo ten sektor ma w sobie pewne fajne cechy, które mogą się sprawdzić w późnych fazach hossy, wczesnych fazach hossy i średnich fazach hossy. Czyli on jest trochę wielocykliczny. Dlaczego? Dlatego, bo większość firm sektora produktów luksusowych ma marżę brutto powyżej 45, 40, 45, czyli waha się, czasami 60, 70 mamy takie firmy. To są wtedy firmy bardziej o charakterze wzrostowym i one lepiej sobie jednak radzą w późniejszych hossach niż w średnich fazach. Natomiast fakty są takie, że to są na tyle dobre firmy, to największe kluczowe, zaraz powiem, które warto moim zdaniem śledzić i jak ja do tego będę podchodził. To są na tyle dobre firmy, na tyle dobrej jakości, fajnie zdywersyfikowane, dające no, świetną ekspozycję na rynek europejski. To jest chyba jedna z nielicznych rzeczy, które można zakupić w Europie i którą można w ogóle porównać z rynkiem amerykańskim. Naprawdę mało jest firm, trochę medycyny europejskiej, technologia, bardzo mało, jakieś pojedyncze, naprawdę pojedyncze przypadki firm technologicznych i produkty luksusowe. Poza tym Europa nie ma nic, co może zaoferować światu. Jeszcze ktoś może powiedzieć usługi finansowe i sektor finansowy, to prawda, ale on jest tak mniej zaawansowany nawet w Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych, więc Europa ma, to jest taka, ja wielokrotnie powtarzałem, to jest taki trochę klejnot w koronie rynku europejskiego, produkty luksusowe.
To są naprawdę dobre firmy, topowe, jeżeli chodzi o jakikolwiek wskaźnik wzrost zysku, przychodów, marżę. I naprawdę żal takiej firmy w portfelu nie mieć. I ktoś może powiedzieć, no ale co ja opowiadam, przecież ja mówię o redukcji firm z sektora produktów luksusowych. Właśnie, redukcji. Nie likwidowania pozycji. Ja, jeżeli chodzi o mnie, ja akurat tego typu firmę, zresztą większość firm, do większości firm podchodzę w następujący sposób, że naprawdę bardzo rzadko, prawie w ogóle nie było takiej sytuacji, może z wyjątkiem Chin, żebym całkowicie pozbył się pozycji. Ja oczywiście w ramach aktywnego inwestowania doważam i nie doważam dany sektor. Natomiast ja inwestuję z zamiarem trochę w stylu Warrena Buffetta, czyli inwestycji na zawsze, pod warunkiem, że nie pojawi się euforia, negatywne wydarzenie i tak dalej, i tak dalej, czyli całe te czynniki, które mogą bardzo znacząco wpłynąć na wycenę. Natomiast jeżeli ja inwestuję w jakąś akcję, to za każdym razem, po roku, po dwóch, po trzech, po czterech zadaję sobie następujące pytanie. Czy dzisiaj kupiłem znowu tą firmę? Jeżeli tak, nie mam jakiegokolwiek powodu, by redukować nawet tą pozycję. Natomiast ja ze względu na cykle polityczne, w które wierzę i które no działają, nie oszukujmy się, działają dlatego, bo ludzie nie wierzą, po pierwsze. A po drugie, budzą skrajne emocje, bo polityka budzi emocje. Rzeczy, w które ludzie nie wierzą i które budzą emocje, działają na rynku najlepiej. To jest taka stara zależność, stara zasada, która no działa. Na 12 miesięcy przed wyborami, które są w czerwcu do Europarlamentu, rynek europejski ma negatywne stopy zwrotu lub wypłaszczone stopy zwrotu od zawsze, kiedy pojawiły się pierwsze wybory do Europarlamentu, ponieważ rynek w tym czasie obawia się braku pojawienia się paneuropejskiego impasu politycznego, który w mniejszym lub większym stopniu wpływa na dalszą politykę Unii Europejskiej i implementację negatywnego ustawodawstwa. Ważniejsze jest oczywiście impas na poziomie poszczególnych państw. Natomiast rynek nie jest efektywny w wielu wypadkach, w wielu okresach i my z tego braku efektywności możemy w bardzo przyzwoity sposób skorzystać, właśnie wykorzystując takie okresy. Czyli ja zmniejszałem ekspozycję praktycznie na szczycie wycen firm produktów luksusowych, które były tam około 2-3 tam miesiące temu, czy 4. Już nawet nie pamiętam, dlatego bo ja to robię automatycznie, dla mnie tutaj nie ma znaczenia dokładnego, po prostu to jest kwestia schematu, który jest powtarzalny i prosty do zrozumienia. Mniej więcej na przełomie czerwca i lipca zrobiłem dwie redukcje.
Natomiast ja do tego sektora wracam, bo dzisiaj on wykazuje słabość nieporównywalną względem tego, jakie prezentuje wyniki i jaki jest w rzeczywistości. I podstawowym przykładem firmy, i to jest, tak, to nie jest porada inwestycyjna oczywiście w rozumieniu ustawy, jest to tylko i wyłącznie wyraz mojej opinii na tematy inwestycyjne. Natomiast nie da się inwestować w produkty luksusowe bez firmy Louis Vuitton. Nie da się. Jeżeli ktoś nie ma tej firmy w swoim portfelu, to nie wie, co robi. Po prostu to jest na tyle istotna firma. Powiem tyle, nie ma możliwości. Nigdy w historii, ja to dokładnie zbadałem, nigdy w historii sektora produktów luksusowych nie było roku. Był jeden taki przez półroczny okres po 2011 roku. Natomiast nigdy w historii nie było dla 12 miesięcy dowolnego okresu, badanego od lat jeszcze 2000, przed 2000, żeby Louis Vuitton zachowywało się słabo w stosunku do całego sektora produktów luksusowych. To jest firma, która napędza ten sektor i która je razem z tym sektorem zachowuje siłę, no i też zachowuje słabość, czyli jakby działa to w dwie strony. Więc pierwsza rzecz, którą ja robię i będę robił, to jest dobieranie Louis Vuitton. Kiedy? To jest też pytanie. Dzisiaj wycena akcji Louis Vuitton spadła około tam 16% od swojego szczytu. Ja napisałem na Twitterze Państwu, że jeżeli ten spadek będzie do 720 euro, z tego co, o ile pamiętam, czyli od szczytu to będzie, bo tu akurat jest wycena dolarowa, od szczytu ten spadek będzie przekraczał 20%, ja będę znowu mocno wchodził w te produkty luksusowe. Zaczynając od Louis Vuitton, dlatego, bo to jest podstawa i to jest najlepsza firma, jedna z najlepszych firm w Europie całej. Nie oszukujmy się. Oczywiście spadki mogą być większe, 30%, 35%, ale podstawową różnicą między mną a spekulantami na tak zwanym na Twitterze finansowym jest taka, że ludzie się cieszą, jak akcje rosną, ja się cieszę, jak akcje spadają. Mogę je kupić za lepsze pieniądze. To samo tyczy się Louis Vuitton. Jeżeli ja mam jakąś tam średnią cenę zakupu na poziomie, teraz dokładnie nie chcę Państwu zmyślić, ale żeby tak lepiej powiedzieć, na poziomie stu kilkudziesięciu dolarów, największy pakiet w historii, jaki został zakupiony, no to dla mnie jakakolwiek promocja jest okazją i momentem do zwiększenia ekspozycji na Europę. Ja uważam, że jeżeli po pierwsze ten scenariusz się nie sprawdzi, czyli Louis Vuitton nie straci około 20% od swojego szczytu, 20% lub więcej, to niezależnie od tego, jak się dalej, dalej potoczy ten kurs akcji, ja będę wchodził w ten rynek między majem a czerwcem w 2024 roku.
I mogę się założyć, że rynek europejski od czerwca 2024 roku do czerwca 2025 będzie miał dwucyfrowe stopy zwrotu. Louis Vuitton, większość firm, cały sektor budowlany, technologia europejska, szeroki rynek europejski będzie miał stopę zwrotu powyżej 13%. I to uwaga, szeroki rynek cały europejski. Poszczególne państwa będą miały lepsze stopy zwrotu, niektóre gorsze. Natomiast Europa dołączy do silnych pozytywnych stóp zwrotu do Stanów Zjednoczonych. I wszystko zależy od tego, jakie sektory będą napędzały wzrosty w Stanach. Jeżeli to będą półprzewodniki, to półprzewodniki z Holandii czy półprzewodniki z Niemiec, nie pamiętam, jak się ta firma nazywa, więc teraz nie będę tutaj wymyślał, słowotwórstwa przeprowadzał, też dołączał do tych wzrostów. Natomiast produkty luksusowe są najlepszym dzisiaj rozwiązaniem do obserwacji. Niektórzy już dzisiaj wchodzą w ten sektor, mówią no dość uśrednie w dół i jest to ok. Jest tak najbardziej ok. Jak ktoś nie ma zdywersyfikowanego dzisiaj już, bo ja mam zdywersyfikowany portfel na Europę, no to powinien się tym zainteresować. Nie oszukujmy się. Jeżeli chodzi o przychody, tu macie Państwo podział przychodów na poszczególne państwa firmy Louis Vuitton. Możecie, to są dostępne dane finansowe, oni to bardzo fajnie opisują, czyta się to bardzo przyjemnie, to nie są jakieś tam ciężkie lektury, można to naprawdę szybko przeanalizować. Co jest fajne, marża brutto 68%, coś nieprawdopodobnego. Ciekawe jest to, że jeżeli sprawdzimy, jak wyglądał wzrost, no to zaraz Państwu pokażę. Tu też jest ważna informacja, podział przychodów w zależności od produktów, jakie są sprzedawane. Jak widzicie Państwo, to jest całkiem nieźle zdywersyfikowany sektor. To nie jest tylko i wyłącznie odzież, tylko tu są też dodatki, biżuteria, alkohole. Firma Louis Vuitton jest o wiele bardziej zdywersyfikowana niż wszyscy powszechnie zakładają. Ciekawe jest to, że jakieś sankcje tak naprawdę w bardzo sprytny sposób ominęła, jeżeli chodzi o handel tymi towarami w Rosji, wykorzystując inne państwa, Indie. Natomiast te francuskie firmy w ogóle one jakoś bardzo się nie przejmują tymi sankcjami, dla nich biznes jest ważniejszy. To dobrze z punktu widzenia inwestora oczywiście. Z punktu widzenia tam jakichś zasad moralnych może być dobre lub złe, ale ja nie zajmuję się zasadami moralnymi, tylko no inwestowaniem. I rynek też nie zwraca uwagi na to. Rynek ma zimne serce. Pamiętajcie Państwo o tym. Musicie mieć zimne serce jak rynek.
Więc jeżeli chodzi o ich sytuację, to macie Państwo oczywiście te takie podstawowe informacje. Ich wzrost przychodów jest powyżej 20% w wartościach rok do roku. Zyski też całkiem sobie nieźle radzą, oczywiście są lepsze i gorsze okresy, natomiast te przychody naprawdę są bardzo zadowalające, ten wzrost przychodów, więc ktoś może powiedzieć, że przyszłość nie mówi o przyszłości, tak, ale marża brutto mówi. Marża brutto jest jednym z najlepszych wskaźników przyszłej wyceny zysków i przychodów. A dodatkowo tak dobrze zdywersyfikowana firma, nawet jak ona zachowa słabość, to długoterminowo, nawet na hossę, bessę, to jest no przecież idealne rozwiązanie, więc jeżeli ktoś poszukuje zakupu, kup, trzymaj, dobieraj przez wiele lat, czasami zmniejszaj, czasami zwiększaj pozycję, jak chcesz się bawić w cykle polityczne, no to chyba nie ma lepszego rozwiązania, moim zdaniem przynajmniej. Naprawdę ciężko tutaj, widzicie Państwo, jaki to jest wzrost przychodu. Więc naprawdę, no ja, jeżeli chodzi o mnie, to to jest topowa firma w Europie. Kolejna firma, która nie jest do końca z sektorem produktów luksusowych, jest to oczywiście firma Nike. Ona jest mocno zdołowana. Dlaczego? Przychody rosną, nie jakoś rewelacyjnie, ale całkiem nieźle, natomiast jest problem z wzrostem zysków. Czyli problem z zyskownością, ponieważ dodatkowo jest nagonka na produkt, na firmy typu właśnie takie sieci sprzedażowe, mówi się wiele o kradzieżach różnych dziwnych ludzi w Kalifornii, którzy są powszechnie znani, o jakichś kradzieżach z kontenerów w portach, więc my znamy tę historię. I to wpływa negatywnie częściowo na zyski, na przychody. Natomiast musicie Państwo zrozumieć jedną rzecz. Oni mają marżę brutto na poziomie 45%. To poza produktami luksusowymi w takim sektorze powszechnie używanego obuwia jest coś niespotykanego. Oni za grosze robią te buty, a sprzedają za często setki dolarów, tak? Tam 300-400 dolarów. W Polsce też za kilkaset złotych, parę tysięcy złotych się te różne serie pojawiają. Więc te wskaźniki przemawiają za tą firmą. Tylko co jest ważne, ona nie ma... Ona jest... To jest trochę taki, ja to nazywam sektorem trochę skorelowanym z średnią fazą hossy i są takie firmy, których ja nie jestem pewny, czy one będą dobrym rozwiązaniem na późniejszą fazę hossy, ale są na tyle dobre, no przykładem Disney jest, tak? Ale są na tyle dobrze wycenione, że naprawdę żal dzisiaj ich nie mieć. Chociaż za małą część portfela i zbudować tą ekspozycję z czasem, bo my musimy trochę zastosować strategię polegającą na czasami minimalizowaniu ryzyka w celu no, uniknięcia ucieczki tej właśnie okazji z rynku. Czyli nawet jeżeli mamy pewne wątpliwości, i to też jest bzdura, bo ludzie tam mówią, że Buffett mówi, żeby się nie dywersyfikować. Ludzie, Buffett w swoim portfelu ma 50 akcji, a ile ma kilkanaście czy tam kilkadziesiąt firm przejętych na własność. Jakby policzyć, ile Berkshire Hathaway ma firm, to będzie z 60-70 firm łącznie. Małych, dużych, średnich, te wewnętrzne też przejęcia, spółki, córki. Zresztą wystarczy policzyć, wejść na stronę, wszystkie przejęcia, to trochę jest zabawy, ale no możemy to pokazać. Tego w rzeczywistości Apple nie zajmuje takiej ekspozycji w portfelu Buffetta na poziomie 40-50%, tylko 20 parę, czy tam około 30, tak, o tych wzrostach. Przez to, że przecież mają całą masę private equity, przejęć dużych firm, małych, średnich, też wewnątrz spółki córki też zajmują się przejęciem innych jeszcze spółek, spółki matki, spółka matka jako ta główna ma te inne zewnętrzne spółki, te inne spółki jeszcze przejmują inne i to jest no, ogromny holding, więc jakby policzyć ilość tych biznesów w tym portfolio, ona jest o wiele większa niż to, co ja mówię, czyli tam ja mówię, że maksymalnie dla większości strategii to 40 firm. Ja akurat uważam, że między 30 a 35 jest optymalne. Natomiast ja uważam, mogę się mylić, ale ja uważam, że da się skonstruować portfel, tylko te ostatnie wagi już będą skrajnie rozwodnione z 70 firm, który będzie bił S&P 500. No ale to taka tylko i wyłącznie ciekawostka, więc Nike jak najbardziej warto obserwować. Kolejna firma, którą ja obserwuję, jest firma Kering, też francuska. Też właściciel różnych firm, mniej jakby jakościowa, jeżeli chodzi o Louis Vuitton, znacząco, ale też powiem szczerze, że właśnie to jest, to dobieramy dlatego, żeby mieć bardziej szeroką ekspozycję na sektor produktów luksusowych. Jak czasami dobieramy parę firm, żeby mieć większą dywersyfikację w danym sektorze, no to to jest przykład firmy. Dobra firma, wysokiej jakości, właściciel firmy Gucci, nie tylko zresztą. Natomiast niższe marże, mniejszy wzrost przychodów, mniejszy wzrost zysków, więc odpowiednio waga tej firmy powinna być o wiele, o wiele, o wiele, o wiele mniejsza. Kilkukrotnie moim zdaniem mniejsza. Czyli załóżmy, jak ktoś kupuje Louis Vuitton za te 6-7% portfela docelowo, chce mieć tyle tej firmy, no to taki Kering to powinno być 1-2% nawet tylko.
Taki Nike, może dwa. To wszystko zależy od tego, jak te wagi, ile też macie Państwo firm. Natomiast no, to jest dobra firma, nie oszukujmy, wykazująca już od wielu lat słabość. Jest tutaj szansa na bardzo dużą pozytywną niespodziankę. Natomiast jeżeli Louis Vuitton by zleciało z 30% od swojego szczytu, no to żal masowo dobierać Kering, moim zdaniem, jeżeli mamy taką ekspozycję. Kolejna fajna dywersyfikacja, forma dywersyfikacji w ramach produktów luksusowych to jest szwajcarskie Louis Vuitton. Firma Richemont. Więc tutaj mamy bardziej cykliczną firmę, gorsze zarządzanie kapitałem, ale oni od mniej więcej 5-6 lat zwiększyli przychody, nie mają problemu z obsługą kosztu zadłużenia, byli z tym problem. Fajnie się zdywersyfikowali, trochę za bardzo, ale jednak dają radę. Te spółki tam córki ich, widać, że zarząd trochę szwankuje, więc tutaj również mała ekspozycja, fajna dywersyfikacja na Szwajcarię. To jest dobry podmiot na Szwajcarię. Nie jest chyba notowany na giełdzie amerykańskiej, z tego co, o ile dobrze pamiętam. Ale no nie jest to zła firma, tak? Jeżeli chodzi o wzrost zysku, wzrost przychodów, fajnie to naprawdę prosperuje. Ja zachęcam do sprawdzenia, żeby Państwo sobie zobaczyli. Ja jak widzę taki raport <laughs> finansowy w postaci prezentacji, to naprawdę to aż przyjemnie czytać. Więc tutaj no nie ma jakiejś wielkiej magii, jakiejś wielkiej, to nawet jako taka lektura, no jak niektórzy czytają komiksy, tak? Więc dla inwestora to jest taki komiks, możemy po prostu to sobie przeczytać i zobaczyć, jak ta firma... Ja zresztą chyba zrobię taki film, jak czytać raporty finansowe, jak ja to robię. Ja nie robię tego w taki sposób skrupulatny, jak niektórzy myślą, jak to robi Buffett, bo cykle są tak ważniejsze od tych liczb, bo rynek to lepiej wycenia. Natomiast ja poszukuję informacji, które mogą stworzyć pozytywną niespodziankę lub informacji, które są z góry źle wyceniane lub zbyt negatywnie lub zbyt pozytywnie w jedną lub drugą stronę i na podstawie tego to robię na podstawie raportu finansowego i to czasami długo zajmuje. Natomiast dla mnie te liczby nie mają tak dużego znaczenia, tylko umiejętność interpretacji rzeczywistości na podstawie tych liczb. Więc jest to również gorszy, to ja bym powiedział, że to jest na razie najgorsza firma, którą Państwu tutaj prezentuję. Trochę inna, ale tutaj naprawdę najmniejsza waga dla osób, które mają to właśnie te 35 firm i poszukują dywersyfikacji na Europę. Nie ma rewelacji, ale niezła firma. Jakby, co jest ważne, nie musicie Państwo mieć najlepszej firmy. Tylko. Wybór akcji jest najważniejszy, ale sam wybór sektora starczy. Ktoś może powiedzieć, dlaczego nie kupujemy tylko Louis Vuitton? Dlatego, bo jeżeli załóżmy nie dojdzie do impasu w Europie, To Louis Vuitton czasem tak sobie poradzi, bo jest globalnie zdywersyfikowane, impas na poziomie Francji to zniweluje. Natomiast wtedy Richemont wywali w kosmos. Dlaczego? Dlatego, bo, mówiąc językiem oczywiście kolokwialnym, dlatego, bo Szwajcaria na tym zyska, na braku impasu. Norwegia na tym zyska oczywiście. Wielka Brytania może zyskać, sektor trochę tam medyczny, ale raczej sektor usług profesjonalnych na tym zyska. No i coś, co nie jest dobrze zdywersyfikowane, ale jakościowo na poziomie marż, przychodów, wzrostu przychodów i zysków może się mierzyć z Louis Vuitton, natomiast jest gorzej zdywersyfikowane i to mi się mniej podoba, jeżeli chodzi o branżę. To jest oczywiście Hermes. Francuski, no Francja ma produkty luksusowe, to jest ich po prostu domena, od zawsze tak było. Bardzo dobra firma, możecie Państwo sobie tutaj poczytać, też raporty finansowe są fajnie pokazane. Jak oni działają, opis ich działalności dla inwestorów. Gdybym ja konstruował portfel z produktów luksusowych, zrobił to w sposób następujący. Największa waga w Louis Vuitton, naprawdę duża, to by była ekspozycja na pewno top 7, top 8 całego portfela. Później daleko, daleko Hermes. Blisko Hermesa Kering. Na sam koniec oczywiście Richemont. Natomiast jeżeli chodzi o Nike'a, to do Nike'a bym jeszcze zastanowił się, czy nie dobrać Lululemon, producenta odzieży sportowej dla kobiet. Natomiast i do tego, jeśli bym uważał, że akurat ja tak uważam, ale to nie jest takie pewne wcale. Ja uważam, że Nike będzie zachowywał się lepiej w tym lub następnym roku niż wszyscy zakładają. To jest bardzo silna korelacja Nike'a z... Mówię o charakterze sektora, nie stricte o korelacji, mówię o korelacji na poziomie zysków i przychodów, a nie o zachowaniu akcji, bo to są trochę inne zjawisko. Obserwowałbym Starbucksa. Wbrew pozorom Nike i Starbucks mają wiele ze sobą wspólnego. Dlaczego? No to porozmawiamy o tym na live najbliższym. Więc to by było na tyle, takie krótkie informacje, bo wiele osób zadaje pytanie, co z tymi produktami luksusowymi. To jest mój pogląd. Wysokiej jakości, koncentracja, nieważne co się stanie, jeżeli te Louis Vuitton nie zleci, a myślę, że zleci, To już będę zbierał ekspozycję teraz. Teraz. Natomiast jeżeli nie zleci, no to dopiero na przełomie maja i czerwca wtedy na pewno ta ekspozycja będzie zwiększona, więc odpowiedź jest następująca. Czy Louis Vuitton może zlecieć 30%? Może od swojego szczytu. Kiedy będzie się dobrze zachowywało, naprawdę dobre będzie miało stopy zwrotu od czerwca 2024 roku, czyli no nie trzeba mieć naprawdę jakiejś wielkiej cierpliwości, no wystarczy przeczekać trochę mniej niż rok, żeby zaobserwować silne, pozytywne stopy zwrotu. A Louis Vuitton pokazywało, że jest w stanie rocznie robić po 20 na 30% stopy zwrotu, więc to są naprawdę rewelacyjne stopy zwrotu. Lepiej sobie radziło z ostatnie 5, 10, 15 lat od S&P 500 znacząco. Miało wiele okresów, kiedy sobie radziło lepiej od Nasdaqa. Więc oczywiście nie od 2009, ale w wielu, wielu, wielu latach radziło sobie lepiej, dawało lepszą dywersyfikację, przede wszystkim w okresie przed wyborami w Stanach Zjednoczonych, które też się zbliżają. Więc to jest taka jakby istotna informacja. Ja uważam, że od czerwca do listopada stopy zwrotu z rynku amerykańskiego w Stanach, chyba że będzie euforia na sztucznej inteligencji już. Jeżeli nie będzie, będą płaskie przez wybory. Natomiast w Europie będą bardzo silne. Bardzo. Będą najsilniejsze. Ja uważam, że mogą być najsilniejsze od wielu, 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 wielu lat. Bo sytuacja w Europie na poziomie cyklu kredytowego ostatnio się poprawiła. Natomiast stopy zwrotu z akcji się pogorszyły. Dlaczego? No bo rynek nie jest efektywny oczywiście i ludzie nie rozumieją do końca, jak to działa. To by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego. Zachęcam do obserwowania tych produktów luksusowych sektorów i oczywiście no, czytania tych raportów, bo są fajnie napisane. Możecie Państwo wiele ciekawych informacji wywnioskować. Poszukujcie rzeczy, która jest źle interpretowana. Czyli czytajcie newsy tam na Bloombergu i tak dalej. Wpisujcie, nie wiem, firma Louis Vuitton, Kering i tak dalej. No i jeżeli ktoś pisze, że firma Kering odnotowała wzrost przychodów na poziomie 20% i artykuł ogólnie ma oddźwięk raczej negatywny, pesymistyczny i analitycy raczej tak, no mogło być lepiej, to oni nie wiedzą, o czym mówią. Przeanalizujcie Państwo, czy ta firma może mieć lepsze przychody, oczywiście, że może. I co by było, gdyby ta karta się odwróciła i dlaczego ma się odwrócić, bazując na sytuacji ekonomicznej, na cyklu politycznym. Bo cykle polityczne dawały nawet pozytywne stopy zwrotu wtedy, kiedy przychody i zyski stały w miejscu. To by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.